Dziobaku, ty się zastanów. Dziobaku, zlikwiduj dziób. Ty jesteś nie według planu. Dziobaku, porządek zrób. Natury ty jesteś gafa. Dziobaku, czy ci nie wstyd? Toć nie macie w paragrafach. Ty jesteś po prostu nikt. Powiedz dziobak tak czy owak, powiedz dziobak tak czy siak, czyś ty ptaszek, czyś ty krowa, czyś ty krowa, czyś ty ptak. Tylko Józio, ten wypędek, ten ladaco, nie podpisał się pod listem z całą klasą i wieczorem, kiedy tylko słonko zgasło, wymalował na tablicy takie hasło. Dziobaku, w tobie nadzieja, dziobaku, tyś miły nam, dziobaku, ty się nie zmieniaj. Kolego, dziobaku, trwaj.